Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim również.
Dzień dobry wszystkim.
A,
Dzień dobry.
witajcie. Serduszko dla wszystkich. <laughs>
Dzień dobry wszystkim.
Cześć, Marian.
Cześć.
<laughs> Super was słyszeć, wszystkich widzieć, słyszeć. Pięknie. Gotowi? Usiądźmy sobie wygodnie i komfortowo. Mamy prosty kręgosłup, wdech powoli, normalny, z uśmiechem. I z uśmiechem powoli wydech. I wdech, kolejny, głęboki, pełen. A z wydechem rozluźnij barki. Uświadom sobie miejsce, na którym siedzisz. I raz jeszcze wdech. Z uśmiechem, z jeszcze większym uśmiechem wydech. I odpuść wszystko. Oddech nadi shodhana naprzemienny.
Powoli relax.
Something in us that is expanding and that is contracting.
Jest coś w nas, co się rozprzestrzenia i coś, co kurczy.
When we are happy, there's something in us that expands.
A kiedy jesteśmy szczęśliwi, to się rozprzestrzenia, a kiedy nie jesteśmy szczęśliwi, to się kurczy.
When we are unhappy, कुछ है हमारे भीतर वो सिकुड़ जाता है, उस पर हम अभी ध्यान करते हैं। Let us sit comfortably easily, आराम से बैठ जाइए।
Więc usiądźmy sobie wygodnie i komfortowo.
Let's keep our spine erect
Kręgosłup wyprostowany.
and gently close your eyes.
I delikatnie zamknij oczy.
आंखें बंद कर लीजिए, शरीर को स्थिर रखें, कंधों को ढीला छोड़ें। Let's take a deep breath in and
Weź głęboki wdech, a z wydechem odpręż się
release और
i zrelaksuj.
इस वक्त शरीर को स्थिर रखिए। Let's keep our body still.
Utrzymuj swoje ciało nieporuszone przez kilka minut, może trzy, pięć minut.
Maybe three, four minutes. Keep our body still.
Utrzymujemy ciało nieruchome.
तीन चार के लिए हम शरीर को स्थिर रखें। हिलेंगे डुलेंगे। दोनों हथेली आकाश के ओर। We are keeping both palms open.
Obie dłonie są otwarte wnętrzem do góry na udach.
आपकी घुटने के ऊपर। The palms are open to the
Dłonie, które są otwarte do sufitu, są umieszczone na Twoich kolanach, udach.
palm. Now let's take your attention
Przenieś swoją uwagę
left palm.
na lewą dłoń.
Left palm.
Lewa dłoń.
बाएं हथेली पर अपना जैसे आपने अपना मन को बाईं हथेली पर
Kiedy Twój umysł jest zatrzymany na lewej dłoni, tam jest Twoja uwaga.
You may feel some
Możesz odczuwać jakieś doznania w przedramieniu, w bicepsach.
sensation bicep. जैसे हम अपना ध्यान बाईं हथेली पर रखते हैं, हाथ भारी कुछ संवेदना
Kiedy masz swoją uwagę, Twój stres odpływa. Możesz odczuwać trochę ciężkości w przedramieniu, w bicepsach. Niech tak będzie.
Take a deep breath in.
Weź głęboki wdech i wydech. A teraz przełącz swoją uwagę na prawą dłoń.
बाईं हथेली पर अपना पूरा ध्यान बाईं हथेली। As
Kiedy utrzymujesz swój umysł na prawej dłoni,
then you bring your attention to the right palm.
to przełącz swoją uwagę na prawą dłoń. Prawa ręka, możesz odczuwać ciężkość w prawej ręce.
Little more.
Trochę więcej uwagi na prawej dłoni.
Take another deep breath in.
Weź kolejny głęboki wdech i wydech przez usta. Wdech i wydech.
Now let's take our attention to a central thread in the
Przenieś swoją uwagę na centralną strunę biegnącą przez centrum Twojego ciała. Pionowa struna, świecąca struna przez środek Twojego ciała.
शरीर के मध्य नाड़ी के तंत्र से।
The vagus nerve
Nerw błędny, który biegnie przez całe ciało, kontroluje wszystkie funkcje ciała.
शरीर के भीतर से मध्य नाड़ी है। पूरा शरीर अद्भुत नाड़ी, vagus nerve.
Nerw błędny, najbardziej mistyczny nerw w naszym ciele.
This moment our body is still,
W tym momencie nasze ciało jest nieporuszone, a oddech staje się rytmiczny.
quietly down.
Umysł się uspokaja i niech tak będzie.
Your consciousness, your mind is
Twoja świadomość, twój umysł jest bardziej subtelny niż powietrze, niż woda, więc może się rozszerzać i płynąć w różnych kierunkach.
spread around. चेतना हवा से भी सूक्ष्म, जल से भी तरल है, अच्छा करने का
Niech Twoja świadomość rozszerza się we wszystkich kierunkach.
Let's take our attention to the top of the head,
Przenieś swoją uwagę na szczyt głowy.
the tiny dot at the top of your head.
Delikatny punkt na szczycie głowy, tam jest nasza uwaga.
Incoming breath is
Każdy wdech energetyzuje ciało, a każdy wydech przynosi relaks.
अंदर आते वक्त सांस शरीर को बल प्रदान करे तो बाहर निकलते वक्त let go of all your
Odpuść wszystkie wysiłki.
let the mind
Niech umysł się rozszerza we wszystkich kierunkach.
मन सरल है, चारों Whatever thoughts come,
Jakiekolwiek myśli przychodzą do umysłu, pozwól im przychodzić nie zatrzymuj ich.
जो भी विचार आ रहे हैं, जो whatever is
Cokolwiek się dzieje w tym momencie, pozwól temu być.
this moment, the body
W tym momencie nasze ciało jest nieporuszone. Oddech staje się lekki, a umysł się rozprzestrzenia i relaksuje. Pozwól temu być, niech się dzieje.
Take another
Weź kolejny głęboki wdech, a z wydechem odpuść i zrelaksuj się.
Close your eyes, calm
Uświadom sobie nieskończoną przestrzeń. Jesteś w milionach gwiazd
and become aware of the
i uświadom sobie makrokosmos.
Happy the desert sensation Brahman and
W tym momencie nie ma nic do zrobienia i nic do poznania.
मुस्कुराते मुस्कुराते।
A wdech z wielkim uśmiechem.
You find something.
Jeśli odczuwasz gdziekolwiek napięcie, niech będzie.
इस वक्त ना कुछ करना है, ना करना है, सिर्फ रहने दो। Just
Po prostu bądź. Po prostu bądź. Niech wszystko będzie.
that
Niech każda komórka naszego mózgu zaczyna się relaksować i rozprzestrzeniać.
मुस्कुराते मुस्कुराते और सांस
A wdech z uśmiechem.
And let the smile percolate
I niech uśmiech jest częścią Twojego mózgu. Każda komórka Twojego mózgu powinna zacząć się uśmiechać.
feeling of smile continue
I odczuwanie uśmiechu kontynuuj głębiej, aż na tył głowy.
the back और धीरे धीरे मुस्कान को कंधों में छाती पे। Let the smile percolate through your throat,
Niech uśmiech przemieszcza się na gardło, klatkę piersiową i całe Twoje ciało. Zrelaksuj się i odpuść.
समस्ता सुखिनो भवन्तु। Om Shanti Shanti Shanti. Shanti Shanti Shanti. सब प्रयत्न छोड़ दे। Let go of
Odpuść wszystkie wysiłki i niech umysł się rozprzestrzenia.
the mind.
Niech tak będzie. Niech tak będzie.
Slowly
Powoli, delikatnie
become
uświadom sobie ciało, otoczenie.
एक और गहरी सांस लीजिए, मुस्कुराते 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 और सांस slowly
No, powoli, delikatnie. Weź wdech, a z wydechem możesz delikatnie otworzyć oczy. Jeśli chcesz, pozostań jeszcze w medytacji. Dla tych, którzy skończyli, oddech naprzemienny.
Relax. Dziękuję bardzo. Zapraszam na praktyki jutro szósta trzydzieści, a medytacja jeszcze poinformuję, ponieważ będę na lotnisku. Kto jeszcze chciałby dołączyć do Ashtavakra Gity? Zaczynamy pierwszego, zapraszam. Link w czacie. Wszystkiego dobrego.